Hej, cześć czołem. Z tej strony Zupełnie Absolutny. Zapraszam na 88 odcinek z Falloutem 4. Tak. Jesteśmy na farmie Grey Garden. No i wykonaliśmy połowicznie zadanie. Muszę więcej inwestować, wiecie, tych punktów. O, mam następny poziom. Właśnie. W gadkę szmatkę. W charyzmę. Tak mi się wydaje, że jednak charyzma to jest dobry wybór. Tutaj w ogóle mogę jakieś dodatk dodatkowe rzeczy... Tego nie rozumiem. Okej. Okay. Dobra. Co dzisiaj? Dane z zadania. Morscy przybywaj. Podzielony dom. O! Coś nowego. Porozmawiajmy z Newtonem Obe, Oberlem. Coś się dzieje w dziale Bionau. Doktor Oberli chce ze mną o tym jak najszybciej porozmawiać. Nie ma problemu. Hmm. Muszę znaleźć znacznik. Bo to nie jest to. To jest mój znacznik. Myślę, nie, coś mi tu, coś mi tu nie pasuje. okej, okay, ale to pewnie, dobra, wiem gdzie to jest chyba. To będzie w naszym, kurczę, gdzie to się, no tu, w instytucie. Nie zauważyłem tego znacznika. Okej, okay, czyli wracam do instytutu, możemy porozmawiać z ojcem, ale najpierw trochę podziałamy w służbie nauki. for oh, goodness sake be reasonable I know you can hear me now open this door uh what's the use Co tu się I'm sure, will will question your appointment as our next director don't let it bother you what's going on Dr Higgs and Dr Loken have decided to protest your appointment as father's successor They've taken control of the bioscience security systems and cut off our food supply. Oh bunt. Na Oh great. Like I don't have enough problems. Well I'm sorry you've been inconvenienced, but solving personnel issues is part of an administrator's job. Is there a way I can communicate with them? As a matter of fact, there is. I can unlock the, the maintenance tunnel that leads to the uh, bioscience observation room. From there, you should be able to communicate. No the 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 chemical chemical. Chemical. If you can't reason with them. You can use this hollow tape to access the command functions on the observation okay. room terminal. That should give you some options. Just please try to talk to them first. Use violence only as a last resort. No, <laughs> dobra. Where can we go? Just give me a moment. O, otwarte. Atakują Kubę. A czemu mnie zatakowali? Syntki? bardzo. A już nie mam amunicji do tego pistoletika fajnego. A. Ogniwo fuzyjne. A weźmy sobie to wszystko, co on ma. A zobaczmy... Mam ekwipunek, ubiór. Czy mogę sobie coś zmienić? Syntetyczny heł. ma 9, a ja teraz mam Ła, 17. Się nie opłaca. Na pierśnik ma 12. A co ja teraz mam? No nie, na to się nie zgodzę. Prawda, mogę sobie tutaj różne ochraniacze pozakładać. A zobaczmy, jak to wygląda. Jak w ogóle wyglądam. No właśnie, nie mam takich fajnych kostiumów jak oni. No szkoda. Dobra, czyli wracamy do. Pierwotnych ustaleń. Muszę zmienić ten hełm, bo mnie wkurza. Wygląda niewyjściowo. Ale jest skuteczny. Jakiś archiwum. Ja chyba tu byłem na pewno. Dobra. Strzelają. Trz A, to zdierzyczka. Rzeczka załatwiona. Zasobnik na amunicję. A ja mogę tylko przeszukać. Apteczka. I też nic nie ma. Tutaj są jakieś czujniki. Narzędzie wielofunkcyjne. Wiele mi to mówi. Żegadło. Aplikator. Straszne rzeczy nie, dobra idziemy dalej. Uczestniczą, będą strzelać laboratorium. Mogę otworzyć, ale nie chcę na razie. Nie wiem, czy idę w dobrą stronę, wiecie? O, są roślinki. Podoba mi się tu. Okej, okay, mogę z nimi pogadać. po sobie sejwa. Okej. Okay.

Don't you think you're being a little selfish here? Far from it. What we do, we do to protect the Institute. I thought you were a reasonable man. Maybe I was wrong. This is much bigger than just you and I. I'm protecting decades of research and progress. The answer is no. We will not back down. Father's heir apparent.

Tutaj Don't have the key. Nie mam klucza. Może spróbuję jeszcze i inną wersję. Czytajmy to. Jeszcze raz. Zobaczymy, czy, czy jest jakaś alternatywa do tej mojej wypowiedzi. I know you're angry, but there's a better way to handle this. Oh, you're wrong. You see, I've tried talking. For years I've suggested that we do things differently here, but Let's see if can to me now. Father The least you can do is give me a chance. Oh serio? zadziałało? If you come to change our minds, then you're wasting your time. I had a more direct solution in mind. Oh really? Our sent guards are programmed to attack anyone who enters here. So by all means, come and join us. Just don't say I didn't warn you. Father believes in me. The least you can do is give me a chance. How could you hope to lead us when you hardly know anything about what we do? I'm sure you mean well, but you must see that it's an impossible task. Maybe, maybe not. All I'm asking is that you keep an open mind. I'm sorry, but our minds are made up. Both Dr. Loken and I have resolved to stand our ground. Szans, Can't you at least give me a chance? A chance? Hmm, what do you think, Max? Even the most fastidious researcher will sometimes take a leap of faith. I say let's give it a try very well then open the door and let's return to the fold oh uda sie. command and resume normal functions don't have the key jakiś... check skąd się to otwiera? To. Może stąd? Aha, czyli się udało. Dobra, nie wiem jak, ale się udało. To są jakieś drzwi zostawione. Tam musiał się dostać. Jakieś stare biurka. A, teraz już mogę otworzyć. Małpka. Właśnie z mał małpki to by trzeba było zrobić miniaturkę. Bo czemu by nie? I admit I was fearing for the worst, but I can see that I underestimated you. I'm just glad they listened to reason. <laughs> Indeed. There is one further matter to discuss. Obviously, some kind of disciplinary action must be taken here. The question of what form it takes is up to you. There is no need to drag this out. I believe they learned their lesson. Your compassion and understanding speak well of you. I'll take that holotape back. I also wanted to offer you something as a more personal expression of gratitude. I know that your work often takes you to the surface where supplies are scarce. I gathered these items together for you. I think you'll find them useful. Mm, no, you should have.

He was probably scheduled for routine maintenance. I wouldn't worry about it. I thought so too, but he wasn't in the log, and everyone I've asked hasn't seen him. He's never just missed his shift like that. What are you saying? I'm worried something might have happened to him. No one knows where he is. It's like he just disappeared. It doesn't feel right. Shh. Keep your voice down. You know what happens if they hear you talking like this? They'll wipe you. I suggest you keep this to yourself. But what if something's wrong? Look around. Courser patrols have doubled. Sins are being wiped more frequently. Something is going on. I don't want to hear anymore. Do whatever you want. Just leave me out of it. It must make you proud to see all that Father has done. All that he has built. Excuse me. Your presence here is a great gift. Not just to father, but to all of us. Dobra, Max. Coś tu się dzieje z tymi synkami. Kurczę no. Jak mam się udać? Gdzie mam się udać? Dobra, tutaj. cannot express how pleased i am our new guest is familiarizing himself with his surroundings yet he's already pointed out several inefficiencies in our methods with his help phase 3 will be ready in no time and it's all thanks to you a lot of work went into this before i even arrived just how close are we it shouldn't take long at all the facilities division has it well in hand there is one more part for you to play and I think you might enjoy it. It is time to announce our presence to the Commonwealth. To request that they do not interfere with our plans. You should be the one to do it. Right. Because no one up there suspects the Institute exists. This is not a joke. There has been too much posturing by too many groups. The world needs to know that we are in power and the Commonwealth is ours. As the incoming director, it is your responsibility to lead to establish that place for the institute's future. Please take this seriously. We've prepared some remarks for you to record. Once you're finished, we'll broadcast them to the entire commonwealth. Use the microphone here and follow the script. It's quite simple. I'm sure you'll do fine, father. Okay, mam nagrać przemowę. For years now, you have suspected that the Institute still exists, that we are among you. It is true, but it is not the whole truth. We're here, and we are. The future. Our superior technology represents the future of the Commonwealth. Today, we activate our nuclear reactor, ensuring that we will persevere long after the world above ground. Ceases to exist, ensuring that mankind has a future. We have no desire to interfere in the unimportant details of your personal freedoms. We simply insist that you do not interfere with Institute operations. To do so would result in. Unnecessary difficulties for all parties. Rest easy. Know that the future is in safe hands. And that mankind will thrive under our guidance. Okay. Sean. Well that was interesting. Perhaps not what we originally intended. But it will certainly get your point across. Now it's time to make sure that everyone hears it. How would you feel about making a little trip to Diamond City? I could use some fresh air. A quaint phrase. Though I'm afraid the air there is anything but fresh. The radio station in Diamond City is listened to by many in the Commonwealth. If we'd like the people to hear what we have to say, it's the best way to reach them. Before we preempt their broadcasts, we need to ensure it reaches the maximum range possible. I've been assured that the necessary parts are on site. You'll just need to install them to boost the broadcasting power. Report back when you're done. We should be ready by then okay mam Mapa. No to wracamy na powierzchnię. No, trochę to trwa poziom 38 do 39 trochę daleko chyba w ogóle będę musiał o, o, odbiec trochę od linii fabularnej coś mi się wydaje, że jesteśmy blisko jakiegoś finału mogę się mylić, ale kto wie już mam bractwo stali przeciwko sobie, więc nie jest zbyt ciekawie coś się hmm, zamuliło. Można to jakoś. Można sobie obracać. O, to jest fajna opcja, jak ktoś nie wiedział i przybliżać, i oddalać modele, które się pojawiają. Hmm, Dodatkowo mam jakieś opisy, na przykład inteligencja jest wskaźnikiem bystrości Twojego umysłu i wpływa na liczbę zdobywanych przez ciebie punktów doświadczenia. O, inteligencja wpływa na ilość punktów doświadczenia. Tego nie wiedziałem. O, jojowej, tutaj wojna. bandites Jeszcze się wszystko zawiesza. Nie dobrze. Nie wiem z czego to wynika, ale wszystko działało dotychczas w porządku, a teraz się wszystko zamuliło. Obawiam się, że będę musiał chyba skończyć ten odcinek. Grały dobry. I się troszeczkę odmulił, ale niewiele. Radę? Nie spróbuję dobrze tekstur i wczytam jeszcze raz Ehe, to będę musiał zakończyć ten odcinek w tak niefortunny sposób hmm, z czego to wynika? nie mam pojęcia no dobra chyba nic z tego a więc to byłoby na tyle. Nie chciałem tak zakończyć tego odcinka, ale niestety muszę. A więc do następnego odcinka, a ten pechowy, mam nadzieję, pierwszy i ostatni. A więc, cześć.